Miałam okazję widzieć Catherine Deneuve na żywo wiele lat temu podczas konferencji prasowej filmu z jej udziałem. Konferencja odbywała się na festiwalu filmowym w Cannes. Film nosił tytuł Z podniesionym czołem, reżyserowała go francuska Emmanuelle Bercot. I na tej konferencji wydarzyła się rzecz dosyć niespotykana. Mianowicie, gdy filmy takie jak Z podniesionym czołem, czyli kino społeczne, zaangażowane, kino mądre na temat, o którym można rozmawiać godziny, pojawiają się na festiwalach, wówczas na konferencjach pytania padają często pod adresem reżysera bądź reżyserki. Tutaj wszystkie te pytania spadły jak lawina na Catherine Deneuve. Jaki jest Pani komentarz do małej reprezentacji kobiet reżyserek w konkursie głównym? Czy rodzicielstwo jest dziś trudniejsze niż kiedyś? Co można zrobić, żeby ratować przyszłe pokolenia? Powiem Państwu, że to było coś na kształt wyznania wiary i nadziei w to, że wciąż są wśród nas aktorzy demiurdzy i że Catherine Deneuve jest właśnie kimś takim, kto zna odpowiedzi na wszystkie te pytania. Co zaskakujące o tyle, że Catherine Deneuve nigdy specjalnie nie skupiała się na robieniu tego, co w danym momencie było popularne i w cenie, a wręcz przeciwnie.